You don't face your fears, you ride them.
Cześć, słuchajcie, Twisters to film z niezwykle prostą, miałką wręcz fabułą, z brakiem budowania jakichkolwiek głębszych relacji między poszczególnymi bohaterami, którzy są niesamowicie stereotypowi i jednowymiarowi, z kilkoma całkiem interesująco zrealizowanymi scenami akcji, scenami katastroficznymi, które jednak gubią się w potoku nijakości. No, chyba że lubicie oglądać uśmiechającego się zawadiacko Glena Powella, to myślę, że będziecie zadowoleni po tym seansie. Trudno mi polecać, żebyście poczekali, aż będzie ten film dostępny w streamingu, gdyż w streamingu straci on już jakikolwiek urok. Wszelkie sceny akcji przede wszystkim wybrzmiewają na wielkich ekranach i gdy odpalimy sobie ten film na telewizorze, to już tam praktycznie nie znajdziemy nic interesującego. Z drugiej strony trudno mi polecić wam pójście do kina, gdyż ta produkcja jest, jak już wspomniałem, niesamowicie nijaka, więc co z tym filmem zrobić? No, wybór pozostawiam wam. Znaczy, to nie jest tak, że jest to absolutnie tragiczna produkcja, jednak wiecie, według mnie, jeśli ktoś chwyta się za tego typu katastroficzny gatunek, do tego ym, film związany z tornadami, z czymś, co już w kinematografii było wałkowane, to musi mieć na to jakiś pomysł. Musi przyjść do stołu z ciekawą propozycją, ciekawymi zagraniami, cieka- ciekawymi mechanizmami i czymś widza zaskoczyć. Czymś, czego jeszcze w kinie nie widzieliśmy. Jeśli by Twisters pojawiło się w kinie, nie wiem, z początkiem lat dziewięćdziesiątych, to myślę, że ten film osiągnąłby gigantyczny sukces. Ale obecnie kinematografia stoi na o wiele wyższym poziomie. Obecnie wiele już różnych tropów kinematograficznych było wałkowanych, szczególnie właśnie w obrębie gatunków katastroficznych i trzeba się naprawdę postarać, żeby zabłysnąć, żeby pokazać, że twórcy mają coś do opowiedzenia. I tutaj tego zupełnie zabrakło. Zarówno z punktu widzenia ukazywania scen akcji z tymi tornadami, gdy szaleją, niszczą te, te, te budynki naokoło, nasi bohaterowie starają się przeżyć, ale dosłownie te ujęcia już widzieliśmy milion razy. Jasne, teraz mamy lepsze efekty komputerowe, chociaż tutaj jeśli chodzi o jakość C G I można się spierać, ale wiecie, mamy lepsze efekty komputerowe, mamy lepsze kamery, lepszy sprzęt, możemy coś pokazać lepiej z punktu widzenia technologicznego. Ale z punktu widzenia warsztatu te wszystkie ujęcia, które są tutaj pokazywane, już widzieliśmy na milion sposobów. Można byłoby zabłysnąć atrakcyjną fabułą, ale ta fabuła jest tutaj niesamowicie prosta. Można by zastanowić się i poprowadzić jakoś ciekawo, ciekawy sposób relacji między bohaterami, ale tutaj wszyscy, wszyscy, wszystkie postaci są absolutnie tak bardzo stereotypowe. Nie ma tutaj w ogóle mięska filmowego z punktu widzenia narracji, emocjonalności tych postaci. W żadnym momencie nie iskrzy tu jakaś chemia między tymi bohaterami. Główną bohaterką filmu jest Kate, która jest niezwykle zdolna, potrafi przewidzieć zachowania tornada, zachowania pogodowe i ona razem ze swoimi znajomymi właśnie zajmuje się odkrywaniem sposobu na to, żeby takie tornada zniwelować. Oczywiście na skutek różnych wydarzeń dochodzi do tragicznej sytuacji, w, ze względu na którą nasza dziewczyna rezygnuje z kariery łowcy tornad, zaczyna się, przenosi się do miasta, do Nowego Jorku, tam zaczyna pracować za biurkiem. Jednak jeden z dawnych jej znajomych z przeszłości przybywa do niej i stara się ją po kilku lata, latach zmusić do tego, żeby powróciła. Ma jakąś tam niesamowitą technologię, która pozwoli im opracować kolejne metody walki z tymi tornadami. No i dziewczyna, jak to, jak to, jak to zwykle bywa w tych filmach, po krótkich namowach decyduje się, okej, wracam na tydzień, na te ostatnie kilka dni, pomogę wam. Okazuje się, że nasz przyjaciel współpracuje z biznesmenami, z różnymi deweloperami, którzy wykładają gotówkę na te wszystkie projekty. No i tam pod podszewką tych wszystkich gadżetów, tych funduszy oczywiście drzemie demon kapitalizmu, jak to ci deweloperzy tak naprawdę działają na własną rękę, na własną korzyść, nie przejmują się ludzkimi istnieniami i tak dalej. No i nasza dziewczyna właśnie ląduje do takiej, trafia do takiej ekipy, ale równocześnie spotyka postać graną, graną przez Glena Powella, prawdziwego kowboja tornad, gościa, który z pozoru wydaje się pustym, egoistycznym głąbem, który, dla którego liczą się tylko wyświetlenia na YouTubie i subskrybenci. No i to jest taki, wiecie, zawadiaka, który nie korzysta w ogóle z technologii, tylko niczym wolny sokół pędzi razem ze swoją grupą na te tornada i ma z tego świetną zabawę. No i tam nawiązuje się oczywiście taki standardowy konflikt tych pieniędzy, kapitalizmu, gadżetów, technologii z tym wolnym strzelcem, wolną ekipą kowbojów tornad, który, którymi, którym to przewodzi Glen Powell. No i z początku ta relacja wydaje się, że zmierza w całkiem atrakcyjnym kierunku takiego konfliktu, który oczywiście jest niesamowicie spłycany. Ostatecznie nasza bohaterka łączy siły z tym wolnym kowbojem i razem ruszają do walki z tornadami i kapitalizmem i zaczynają pomagać ludziom w przetrwaniu kolejnych nieszczęść, kolejnych katastrofalnych, okrutnych wydarzeń. Ta fabuła jakby z punktu widzenia głównego wątku jest, jak już powiedziałem, niezwykle prosta. Można by ją uratować troszkę budowaniem ciekawych relacji i ciekawych konfliktów w obrębie tej grupki znajomych, tych zwalczających się stron. Jednak film w ogóle nie poświęca temu czasu. Tak jakby twórcy cały czas tylko się spieszyli do tego, żeby pokazać kolejną scenę akcji, kolejną, kolejną i, i te wszystkie relacje gdzieś schodzą na bardzo, bardzo daleki plan i praktycznie w ogóle ich nie czuć. Bo to, wiecie, to, że film nam pokazuje, że nagle nasi bohaterowie zaczynają się do siebie zbliżać i nagle nawiązuje się między nimi więź, to okej, widzę to na kolejnych ujęciach, ale nie czuję tego w ogóle z punktu widzenia z, od strony emocjonalnej, z tego, jak ci bohaterowie ewoluują, jak są prowadzeni, jak są rozwijani. W ogóle tutaj tego nie ma w scenariuszu zapisanego i w ogóle to oczywiście w ostatecznym filmie nie wybrzmiewa. Sceny akcji są całkiem spoko, Miejscami C G I troszkę kuleje, ale wiecie, to doświadczenie tych, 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 tych potężnych tornad, tych efektów, tej takiej, takiej epickości tych wydarzeń w kinie było całkiem atrakcyjne i była to rzecz, która mi się nawet spodobała. I to była jedyna rzecz, która mi się spodobała w tym filmie. I jeśli chcecie iść do kina i po prostu doświadczyć efektownych scen, to ten film wam to da. I może traktując go od strony takiego, wiecie, wak- wakacyjnego blockbustera, nie ma na co iść do kina, chciałbym się trochę rozerwać, zjeść ten popcorn, wypić kolę i obejrzeć jakieś efektowne sceny, to ten film dostarczy. Będę z wami szczery. Ale jeśli oczekujecie od filmu czegokolwiek więcej, to tutaj tego już w ogóle nie znajdziecie. Dlatego ja nie polecam udania się na Twisters do kina, bo jest to film wtórny, jest to film mało odkrywczy, jest to film, który sprowadza jakiekolwiek budowanie relacji na bardzo daleki plan, nie poświęca w ogóle im uwagi i trudno mi go obronić. Staram się nawet troszkę być takim adwokatem diabła i cały czas akcentować te sceny akcji, które są w miarę spoko, ale to w mojej ocenie nie wystarcza. To wystarczyłoby, gdyby twórcy podeszli do tego jakoś innowacyjnie. I ja nie wiem, w jaki sposób, ja nie jestem do tego, od tego tutaj, żeby znajdywać rozwiązania. Ja szczerze mówiąc, osobiście w ogóle bym w tego typu produkcję się nie pakował. Film katastrofalny, katastroficzny o tornadach brzmi już, już nawet te, te, ten opis brzmi monotonnie, mało ciekawie, mało odkrywczo, mało oryginalnie. Nawet właśnie z punktu widzenia, gdybyśmy skoncentrowali się tylko na pojedynczych ujęciach, na tym, jak ten film jest zmontowany, jak jest podany, w kontekście już nawet tych samych scen akcji, to tutaj też nie ma nic odkrywczego, absolutnie nic. Co najmniej jakby twórcy się napatrzyli tych starych filmów, które już były, chociażby Twister, tutaj jako ikoniczny przy, przy, przykład, taki klasyczny, jakby twórcy się naoglądali tych filmów i stwierdzili, że nakręcą jeszcze raz to samo, tylko innym sprzętem, innymi kamerami, z innym oświetleniem, z innym gradingiem, ale jeden, jeden do jeden mamy to samo. Tylko wykorzystując nowo, bardziej nowoczesne technologie kinematograficzne. I mi to osobiście po prostu nie wystarcza. I na koniec ponownie akcentuję, nie jest to tragiczna produkcja. Jest to produkcja miałka, nijaka, która w żaden sposób nie wywołała u mnie szybszego bicia serca. Zabrakło przede wszystkim pomysłu na całą produkcję już na samym początku, gdy ekipa, nim, nim jeszcze ekipa chwyciła za kamery, nim się udała na lokację. Zabrakło pomysłu na historię i na sposób ukazania tej produkcji, na sposób ukazania świata przedstawionego. Niestety.